Czas wakacyjny, słoneczna pogoda oraz liczne wyjazdy i korki przyczyniają się do większego zmęczenia kierowców, rozdrażnienia. Od tego już tylko krok do nieuwagi, dlatego powinniśmy pamiętać o kilku podstawowych zasadach w celu zapewnienia bezpieczeństwa sobie, pasażerom oraz innym uczestnikom ruchu.
Jeżeli jest ładna pogoda, jest ciepło, stoimy w korku, robi się nam gorąco, czasami duszno, jesteśmy już tutaj rozmarzeni, tak, czy plażą, na którą się wybieramy, czy też górami, czy jakimś innym miejscem właśnie tutaj w naszym pięknym kraju. No niemniej jednak właśnie kierowcy zapominają o tym, że wiozą ze sobą rodziny, że są zmęczeni, że powinni odpocząć, że tą trasę najlepiej podzielić sobie na odcinki, żeby jednak dotrzeć bezpiecznie do celu, być wypoczętym i no, przede wszystkim nie wsiadać po alkoholu za kierownicę pojazdu.
Miniony długi weekend w powiecie wejherowskim przebiegał spokojnie, nie odnotowano dużej liczby zdarzeń, nikt też na szczęście nie zginął na drogach naszego powiatu. Niestety za to sporo kierowców jechało pod wpływem alkoholu.
Na szczęście obyło się bez wielkich tragedii. Był jeden wypadek drogowy, niemniej jednak kobieta w nim, która odniosła tutaj jakieś obrażenia ciała, to nie są takie obrażenia zagrażające jej życiu. Było tylko parę kolizji, ale naprawdę było to niewiele w stosunku do tego, jak długi był to weekend. Zatrzymaliśmy niestety za to aż 14 nietrzeźwych kierowców. I to przeważająca ilość osób kierowała samochodami. Dotychczas zdarzali się to tylko rowerzyści, niemniej jednak teraz niestety nietrzeźwe osoby wsiadały za kierownicę pojazdów i właśnie jeździły po całym terenie powiatu wejherowskiego, powodując też zagrożenie dla innych kierowców.
Pamiętajmy, że podczas upałów nasz organizm szybciej odczuwa zmęczenie, szybciej popadamy w rozkojarzenie i co za tym idzie, nasza koncentracja ulega osłabieniu. Dlatego lepiej niekiedy uzbroić się w cierpliwość i zdjąć nogę z gazu.